Tym daniem zacząłem swoją przygodę w MasterChefie i dzisiaj pokażę Wam, jak je zrobić. Bierzemy pół kilo ugotowanych buraków, 200 gramów kroimy na łódeczki, przekładamy je do miski, dodajemy krem balsamiczny i odstawiamy do lodówki na potem. 100 gramów kroimy w kostkę, a pozostałe blendujemy z odrobiną wody na gładkie puree. Szalotkę kroimy w kostkę, wrzucamy ją na rozgrzaną na średnim ogniu patelnię, smażymy przez jakieś 3 minuty, wrzucamy 300 g ryżu arborio i tostujemy go przez 2 minuty, dodajemy 2 kieliszki czerwonego wytrawnego wina, resztę możecie wypić. Mieszamy to wszystko i gotujemy, aż wino odparuje. Dodajemy nasze buraczane puree, gotujemy dalej, następnie stopniowo wlewamy gorący bulion warzywny. Pamiętajcie o ciągłym mieszaniu, bo jest to sekret idealnego risotto. Powtarzamy to przez kilkanaście minut, aż ryż będzie al dente. Kiedy będzie gotowy, wyłączamy ogień i dodajemy zimne masło, dużo parmezanu i pokrojone w kostkę buraki. Risotto podajemy z kruszonymi pistacjami, kremem balsamicznym i marynowanymi burakami.